Ma on wiele imion: Kryształowy Król, Mroczny Władca, Złoty Mistrz. Po 16 sezonie został pokonany i nie wiemy, co się z nim stało, ale czy kiedykolwiek wróci? O tym sobie dziś pogadamy, a więc zapraszam was już do filmu. Sezon 16 to kolejny powrót Mrocznego Władcy, tym razem jako Kryształowy Król, jego chyba jak dotąd najlepsza próba przejęcia Ninjago, którą, jak możecie się domyśleć, zakończyła się kompletną klapą i zostaniem pokonanym. Nie pierwszy raz, lecz czy ostatni? No właśnie, im bardziej w głąb powstania smoków, tym wiele osób zastanawia się, czy jego powrót będzie możliwy i czy będzie sensowny. Są teorie i pogłoski o tym, że mistrzem Rasa mógł zostać właśnie owy Overlord, który z duchowej formy mógłby się skomunikować z Rasem i to byłaby kolejna próba powrotu, w której na przykład odwróciłby się od Rasa i w czwartym, piątym lub ewentualnie szóstym sezonie stał się głównym złem i ponownie ostatecznie zaatakowałby Ninjago. Jak dla mnie ta teoria jest masakryczna. Jeśli powstanie smoków doprowadzi kiedykolwiek do powrotu Overlorda, to przecież to będzie porażka. No ile można patrzeć na jednego antagonistę, który wraca z tym samym celem? Błagam, wiadomo, pasowałby do mistrza Rasa, bo niektóre rzeczy go łączą z tym, no ale na serio, to nie może się tak skończyć. Mieliśmy go już dosyć dużo na ekranie i fakt, jest to ważna postać dla całego uniwersum Ninjago, lecz już chyba lepszym pomysłem byłoby, że po finałowej walce w 16 sezonie Overlord całkowicie został pokonany i zniknął, destabilizując świat i tworząc fuzję, lub po przegranej znowu trafił do tego miejsca, w którym namawiał Harumi do przyłączenia się do niego. Taka tylko wzaminka o tej postaci byłaby całkiem okej, ale tworzenie dla niej znów istotnego wątku? Nach, wszystko tylko nie to. Także czy Mroczny Władca powróci? Miejmy nadzieję, że nie. Doc Wyatt raczej wie, co robi ze swoją serią i nie posunąłby się do takiego kroku, jak przywrócenie do istotnych postaci Overlorda. Nie był fatalną postacią w całym Ninjago, ale co za dużo to niezdrowo, więc jak dla mnie ta postać nie powinna już nigdy wracać, a jak wróci, to napiszcie jakieś wyzwanie w komentarzu, które mogę zrobić, bo to będzie ciekawsze niż ponowne oglądanie go na ekranie. Hashtag mistrzem Rasa, niech będzie jakaś inna postać, błagam. A wy, co sądzicie o Overlordzie? Dobra postać i powinna mieć jeszcze jakiś czas ekranowy w nowej serii, jaką jest Powstanie Smoków? Czy najlepiej jakby już nigdy nie wracała i dała nam spokój? Dajcie znać o swoim zdaniu w komentarzu, a to wszystko ode mnie na dziś. Widzimy się już niebawem, do usłyszenia i hej!